Cześć wszystkim. Tak jak obiecałem na poprzednim filmie, e, nagram coś z montażu całego zestawu e, większych tarcz od trzylitrowego diesla do Citroena C pięć. E, co my tu mamy? Odświeżone zaciski, pomalowane wszystkie sprężynki. Tu mamy docelowe tarcze. I to, co kiedyś ktoś wspomniał w komentarzach w poprzednim filmie, że do trzylitrowego diesla idą nieco dłuższe przewody hamulcowe. Jak ktoś wspomniał w poprzednim filmie, jeśli chodzi o przewody hamulcowe, ktoś mówił, że mamy dłuższe w trzylitrowym dieslu i teraz faktycznie ja kupiłem po katalogach, jest jeden rozmiar, natomiast widzicie, no brakuje dwa centymetry. Przymierzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Auto już na kobyłkach, zabieram się zaraz do roboty, demontuję koła, demontuję stary zestaw. E, muszę oczyścić piastę. Sprawdzimy bicie, czy jest jakieś na piaście, później bicie na tarczy. Zabieramy się do dzieła. No i co, moi drodzy YouTube widzowie? Przewód za krótki. Tak jak ktoś wspominał, do trzylitrowego, do zacisków trzylitrowego, od trzylitrowego diesla Citroen C pięć musi iść dłuższy przewód. To, co porównywałem na początku tego filmu, te dwa centymetry tutaj brakuje. Nie naciągniemy tego. Ten przewód już jest tutaj złapany, ma takie mocowanie. Nie ma szans, żeby to jakoś naciągać, próbować naciągać. No musi być dłuższy. Katalogi kłamią. To, co było w katalogach, jest niezgodne z faktycznym stanem. Zacisk przyłożony. E, oczyścimy sobie piastę. No złożę to na razie na starym przewodzie. No, nie mam innego wyjścia. Tak to, moi drodzy, finalnie wyszło. Tutaj już mamy tarczę po przebiegu kilkuset kilometrów. Ładnie się wszystko dociera. Zacisk jest pomalowany podkładem epoksydowym. Na to kolor znanej firmy na F.
Nie jest to jakiś super trwały lakier. E, kupiłem, pomalowałem tym, bo kolor miał być fajny. To nie jest auto sportowe, nie będzie tu żadnych czerwonych, e, żółtych hamulców. Taki kolor jest, jest ok. Tu mamy, wleciał zestaw Brembo. Cenowo, cenowo po prostu te, ten produkt wygrał z innymi. E, zdziwiło mnie, zazwyczaj Brembo nie lakierowało tych powierzchni tutaj. Tutaj jest tym razem fajnie, fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że nie będzie długie, długo rdzy tutaj. Co jeszcze muszę dodać? Niestety ten przewód jest inny w wersji dwulitrowego H D I z rozmiarem tarczy trzysta cztery milimetry. Ten przewód jest inny niż w zacisku trzysta, przy tarczy średnicy trzysta czterdzieści milimetrów i zacisku od trzylitrowego diesla. Ten odcinek od tego uchwytu do tutaj do, do banjo jest krótszy o dwa i pół milimetra. Dwulitrow-, dwulitrowy diesel ma ten przewód tutaj długość sto czterdzieści pięć milimetrów. W trzy litry H D I od tego uchwytu do banjo jest sto siedemdziesiąt milimetrów. Reszta przewodu niczym się nie różni. E, zostało na starych przewodach. Ja na szczęście dostałem tutaj te, te przewody z zaciskami. E, zostało na starych. Dlaczego? No są dwa razy droższe. Poza tutaj tą powieszoną rdzą, tym przewodom nic nie jest. Obejrzałem je dokładnie, nie puchną. Są ładne, zostają na razie. Jak będę miał trochę za dużo kasy w przyszłości, to, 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 to wymienię. Natomiast w czym rzecz? Nie pokazałem Wam, jak zakładałem, montowałem te tarcze, ten zestaw zaciskowy. E, chciałem sobie jeszcze odświeżyć tą tarczę tutaj. E, no to było już mocno zardzewiałe. Odświeżyłem to, polakierowałem również, e, wyczyściłem, wypiachowałem, e, pomalowałem epoksydem, później na to farba poliuretanowa poszła. Może chwilę, chwilę wytrzyma to bez rdzy. E, no i tak, tak to wygląda. E, bicie tarczy mierzyłem, po założeniu wyszło trzy setki. Gdzieś w tym miejscu mierzyłem, przystawiałem zegar. Wydaje mi się, że niezły wynik, szczególnie, że tarcza, sama piasta, piasta tutaj też była mierzona i piasta już miała, miała dużo, no Teoretycznie nadawałaby się do wymiany, ale nie mam bicia, efektu bicia kierownicy, także nie dotykamy trzysetki na tarczy. To jest według mnie dopuszczalna wartość i akceptowalna. Nic się tutaj złego nie dzieje, ładnie się zachowuje. Co dodam? Różnica w hamowaniu jest kolosalna. Tutaj jeszcze się widać, nie dotarły te tarcze do końca, a już jest różnica kolosalna. E, auto dosłownie staje jak wryte. Tak prezentuje się zacisk założony od trzylitrowego diesla przy kole numer siedemnaście, rozmiar siedemnaście cali. No taka tu szczelina jest, że palca nie włożymy. Tu widzicie już założone koło rozmiar osiemnaście cali. E, test palca. Palec mieści się między felgą a, za, a zaciskiem. Także to jest zdecydowanie ten rozmiar koła dla tarczy trzysta czterdzieści milimetrów i do tego zacisku z trzylitrowego diesla. Jakbyście chcieli się dowiedzieć coś więcej na ten temat, jak czegoś o czymś zapomniałem, pytajcie w komentarzach. Dzięki, pozdrawiam, na razie.